Jesteśmy bezpośrednio po wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczącym spraw kredytów złotówkowych. Z dzisiejszego wyroku wynikają dwie kluczowe informacje dla złotówkowiczów. Po pierwsze, polskie sądy mogą weryfikować to, czy WIBOR jako stopa referencyjna była ustalana zgodnie z prawem, zgodnie również z prawem unijnym. To bardzo ważne, dlatego że do tej pory bardzo często banki wskazywały, że nie istnieje nawet jakakolwiek możliwość badania zasadności WIBOR-u jako stopy per se. Po drugie, z dzisiejszego wyroku wynika, że banki nie mogły, nie powinny przedstawiać zniekształconego obrazu WIBOR-u i ryzyka kredytowego przekazywanych w ramach informacji związanych z ryzykiem klientom. To oznacza, że jeżeli rzeczywiście banki przedstawiały informacje dotyczące tego, jak może zmieniać się rata na przestrzeni okresu kredytowania i spłaty tego kredytu i przedstawiały te informacje w sposób nieobiektywny, na przykład w taki, że raty pokazywały się na dość porównywalnym poziomie, jeżeli chodzi o kwotę, to z tych względów rzeczywiście niedochowania obowiązku informacyjnego kredytobiorcy mogą kwestionować zawarte umowy przed sądami. Należy wskazać jednocześnie, że dzisiejszy wyrok, drodzy Państwo, nie rozstrzyga jeszcze jednoznacznie, w jaki sposób kredyty złotówkowe w Polsce będą rozstrzygane. Ta sprawa jest zupełnie inna niż sprawa z 2019 roku dotycząca frankowiczów, a to powoduje, że czeka nas jeszcze kilka innych postępowań tutaj w Trybunale, ale również w Polsce, które będą związane z analizą tego, czy kredyty złotówkowe nadają się do unieważniania, czy do kwestionowania ewentualnie samego WIBOR-u, czyli do odwiborowywania. I na końcu chciałem powiedzieć, że w Trybunale czeka nas jeszcze bardzo istotna kwestia związana z sankcją kredytu darmowego, czyli kredytami konsumenckimi, w których zostało udzielone wiele milionów u nas w kraju, które rzeczywiście mogą zostać unieważnione i wobec których stosuje się ustawę, która rzeczywiście przez polskie banki została wielokrotnie naruszona. I tutaj też chciałbym zwrócić uwagę, żebyśmy pamiętali o tym postępowaniu, które już niedługo zostanie rozstrzygnięte, zresztą z naszym udziałem. W związku z tym zapraszam Państwa do śledzenia dalszych analiz i czeka nas jeszcze bardzo dużo pracy.